Witajcie kochani! Zapraszam Was dzisiaj na filmik, w którym przetestujemy sobie najnowszą kolekcję marki BELL HYPOAllergenic, która powstała we współpracy z Besties. I mamy w tej kolekcji zarówno kolorówkę, jak i produkty pielęgnacyjne i uchylę Wam teraz rąbka tajemnicy. Będziemy testować dzisiaj na przykład taką odżywczą maskę do ust, olejek rozświetlający, mam tu jeszcze bazę od makijażu, różne emulsje do twarzy, zarówno i do ciała. Będziemy testować również paletkę cieni i paletkę, która też służy do makijażu twarzy. Mamy tutaj dwa rozświetlacze. Przetestujemy sobie również tusze, produkty do ust, także wydaje mi się, że to będzie bardzo ciekawy teścik. Także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie ze mną zostańcie, rozpoczynajmy. Na samym wstępie powiem Wam, że jestem niestety trochę przeziębiona, także mogę mówić trochę przez nos, może mi się trochę <laughs> gardło zatrzeć w trakcie i mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale miałam jakiś dramatyczny epizod anginopodobny w weekend i cały czas z tego wychodzę, więc mogę trochę nie brzmieć jak ja. Ale zaczniemy oczywiście dzisiejszy makijaż od pielęgnacji i mam tutaj produkt o nazwie Milky Cocktail, który opisany jest jako hipoalergiczna, odżywcza emulsja na twarz, szyję i dekolt. Jeżeli w ogóle chodzi o tę całą kolekcję, to jeszcze na samym początku powiem, że tutaj Besties to są, z tego co tutaj doczytałam, ktoś taki jak Fusialka oraz, uwaga, Kinga Bana. I słuchajcie, nie wiem, ja chyba nie jestem po prostu w targecie tutaj, może w grupie docelowej tutaj tych odbiorców tych produktów, ponieważ ja nie wiem, kto to jest. Powiem Wam z rozbrajającą szczerością. Także musiałam się trochę doedukować i już teraz wiem. Także słuchajcie, tak, jeżeli chodzi o ten produkt, no to tutaj on kosztuje 44,99. I właśnie odnośnie tych cen, to muszę Wam powiedzieć, że tutaj byłam trochę zaskoczona, bo wydaje mi się, że jak na taką kolekcję, jakby ja rozumiem, że to jakby to jest kolekcja influencerska we współpracy z influencerkami, ale te ceny są naprawdę takie, no, dość spore, także tu mnie trochę to zaskoczyło. Ale tak, jeżeli chodzi o ten produkt, tutaj Wam tylko powiem tak może w skrócie, co on ma tutaj robić u nas na twarzy. On ma być takim właśnie produktem, który jest na początku pielęgnacji, który nawilży naszą cerę, ma w sobie zresztą olejek z pestek moreli, awokado, jojoba i pochodną kwasu hialuronowego. Także on taki ma być takim pierwszym, można powiedzieć, produktem w naszej pielęgnacji. I tak, zobaczmy sobie, jak on będzie wyglądał. Ok, dobra, słuchajcie, to jest takie mleczko lejące się, tak jak zresztą tutaj widać. Także chciałabym zobaczyć, jak ono będzie wyglądało na mojej twarzy. Ja wolę je wklepywać, w ogóle pielęgnację wolę wklepywać opuszkami palców, jakoś tak zawsze to lepiej u mnie wychodzi. I nie pachnie niczym zupełnie, jest bezzapachowy, także może to jest dobra informacja dla osób, które właśnie są albo wrażliwe na zapachy, albo po prostu nie lubią się z produktami, które są jakieś takie intensywnie pachnące. I czekajcie, zobaczcie, jak wygląda moja cera. No widzę tutaj na pewno jakieś rozświetlenie, dodatkowe nawilżenie, lekką lepkość, która mnie akurat bardzo cieszy, ale na razie o, Tak klasyfikuję ten produkt jako taki bardzo przyjemny. Kolejnym produktem, którego będziemy używać, jest coś takiego jak Color Primer. I moi drodzy, ten produkt opisany jest jako hipoalergiczna, nawilżająca baza pod makijaż, wyrównująca koloryt skóry. No i właśnie, tak się zaczęłam zastanawiać, bo tutaj nie było opcji wyboru koloru. Także to jest odcień 01 Bright Sunshine i słuchajcie, w opisie jest napisane, że jest to produkt, który niezależnie od naszego koloru skóry ma się do niego dopasować, wyrównać kolor tej skóry, dodatkowo nawilżyć naszą skórę, jest oczywiście dostosowany do skóry wrażliwej, skłonny do jakichś takich, wiecie, podrażnień i tak dalej. I co? No jestem bardzo ciekawa, jak on się u mnie sprawdzi i swoją drogą jego cena to 42,99. Zobaczmy, jaki on będzie miał kolor. Okej. Słuchajcie, ta baza jest bardzo zbita, ale się wydaje ciemna. <laughs> Czy to na pewno tak miało wyglądać? Dobra, słuchajcie, no nie ma co jakby tutaj się zastanawiać. Biorę trochę tej bazy. O dobra, czekajcie, tutaj troszeczkę ten kolor się poprawia. Dobra, i może jakoś ona się rozłoży na tej twarzy? No jakoś musi, no. Nie widzę innego wyjścia, szczerze mówiąc. Ale dobra, nałóżmy ją jeszcze na czoło, tak żeby była rozłożona równomiernie. I zaraz zobaczymy, co tu się wydarzy, albo co tu się wydarzyło. No słuchajcie, muszę Wam powiedzieć, że kolorystycznie w moją skórę mam wrażenie, że się naprawdę dobrze ten produkt wykleił. Widzę może takie minimalnie trochę przybrązowienie trochę tej skóry, ale takie bardzo subtelne, że jakby wygląda to bardzo naturalnie. Skóra dodatkowo zyskała jeszcze, zobaczcie, taki błysk, jak tutaj zresztą widać. Ten produkt też jest klejący. No muszę Wam powiedzieć, że na początku się trochę przeraziłam tym kolorem, ale naprawdę się bardzo ładnie wtopił. Także dobra, no słuchajcie, jestem w takim razie otwarta na kolejne kroki. Tak wygląda już ten produkt wpracowany w całość twarzy i muszę Wam powiedzieć, że na mnie on wygląda dobrze, on się u mnie wtapia, ale nie mam takiej stuprocentowej pewności, że takie naprawdę jasne karnacje będą w stanie go ograć na sobie, ponieważ on naprawdę jakby ma taki trochę ciemniejszy vibe, który akurat u mnie wyszedł pięknie, bo mam wrażenie, że mam troszeczkę tak jakby bardziej opaloną i taką przyciemnioną skórę, ale wydaje mi się, że on nie będzie się nadawał dla każdego. Także taką Wam tutaj informację daję. Jak zobaczycie gdzieś te produkty stacjonarnie, one są w ogóle dostępne w Hebe, nie wiem czy stacjonarnie, ale na pewno na stronie internetowej oraz na stronie internetowej Bell. No i tak, no właśnie, to chyba nie dokończyłam. Jak będziecie i zobaczycie gdzieś stacjonarnie, to zobaczcie sobie na Waszej skórze, czy jest w stanie Wam się w tę skórę wtopić. I przechodzimy teraz do kolejnego produktu, z którym czuję, szczerze mówiąc, największy alert.
Bo jest to produkt, który do takiego makijażu codziennego nie do końca się u mnie jakby ten typ produktów się u mnie sprawdza. W ogóle jeszcze jeżeli chodzi o pielęgnację, tego nie powiedziałam, że tak jakby pielęgnacja to jest powiedziane, że ona może być stosowana może nie cała, ale no w głównej mierze zarówno do makijażu, jakby pod makijaż, ale też do pielęgnacji takiej po prostu skóry dziennej i wieczornej. I może do tej wieczornej by to miało sens, ale zaraz zobaczymy, słuchajcie. A to jest dokładnie rozświetlający olejek. Tak, dokładnie tak jest opisane. I moi drodzy, on w ogóle ma w środku takie drobinki zielono-niebieskie, pokażę Wam je z bliska. O, widzicie, jak on się tutaj tak właśnie błyszczy w środku i te drobinki są moim zdaniem bardzo widoczne w samym opakowaniu. Ten olej kosztuje 38,99 i w ogóle chcę bardzo go dotknąć, bo nie wiem, czy to będzie taki olejek trochę wysychający, czy będzie taki bardzo nawilżający. Zaraz się okaże. To jest napisane, że ma w sobie oleje roślinne takie jak arganowy, słonecznikowy, z awokado, z pestek moreli, czy też ekstrakt z arbuza, które nawilżają i uelastyczniają skórę. Dobra, słuchajcie. Tak zróbmy. To jest w ogóle taki tip jeszcze makijażysty. Wymieszaj rozświetlający olejek z ulubionym balsamem. Jeszcze tak jakby można bardziej skórę nawilżyć i dodać takiego właśnie mini blasku, który on ma w sobie, ale na samym początku zobaczmy, jaki on będzie właśnie w dotyku. Czy on będzie taki trochę suchy, czy te drobiny będą widoczne. Teraz jak patrzę, są widoczne, ale tak bardzo ładnie i tak subtelnie. Natomiast on mi się wydaje bardzo tłusty pod dłonią, pod palcem. Nie wiem szczerze mówiąc, co z tego wyjdzie, bo u mnie tak jakby ja trochę nie wiem, gdzie mam go nałożyć. Chyba go nałożę w jakimś takim mini stopniu, może tutaj ewentualnie, ale nie mam pewności, że on mi nie zważy podkładu. Dobra, w takim razie biorę go sobie opuszkiem palca i po prostu doklepię tutaj na szczytach moich kości policzkowych. I no, ja bardziej widzę ten produkt zdecydowanie jako właśnie taką rutynę pielęgnacyjną, nie wiem, czy na noc, czy na dzień ewentualnie. Tak, jeżeli, no nie wiem, chyba nie chcę się malować tego dnia, no ale dobra, jakby nie chcę też tego od razu go wykluczać. Zobaczymy, jak on się połączy z moim podkładem. I ostatnim już produktem jest hipoalergiczna maska do ust na noc. Tak jest opisana, aczkolwiek no jest to produkt, który możecie używać, tak jak ja na przykład dzisiaj, właśnie do nawilżenia ust przed takim docelowym makijażem. I on kosztował 34,99 ten produkt, także wydaje mi się, że to jest dość sporo, no ale dobra, zobaczymy, może będzie jakaś wspaniała ta maska. Uuu, dobra, ma kolorek taki, tak jak widzicie, lekko brzoskwiniowy. O kurczę, no dobra, to jest naprawdę taki bardzo zbity produkt. Ojejku, jak pięknie pachnie. Co to jest? Nie wiem, oczywiście będę się teraz głowić przez cały test, czym to pachnie, bo nie mogę jakby sobie nigdy dać spokoju z takimi rzeczami, ale muszę wam powiedzieć, że na ustach wygląda bardzo ładnie. Zobaczcie, ma taki lekki brzoskwiniowy podton.
Jest bardzo zbita naprawdę, także wydaje mi się, że to może być fajny produkt właśnie jako taka maska do ust na noc, bo on po prostu długo po naszych ustach zostanie. Bardzo fajnie nawilża. Jest komfortowy i naprawdę ma taką bardzo grubą konsystencję. Część pielęgnacyjna już jest za mną i to jest właśnie część stworzona przez Fusialkę. Natomiast przechodzimy teraz do części stworzonej przez Kingę Banaś i w pierwszej kolejności będziemy testować paletkę o nazwie, uwaga, Besties Shadow and Highlight Palette. No i tak, moi drodzy, jeżeli chodzi o samą paletkę, to mamy tutaj... A czekajcie, Właśnie mówię, kurczę, co to jakieś takie dziwne jakoś na tym, wydawało mi się, że jakoś tak jest źle naklejona ta folia, a to jest po prostu zabezpieczenie. Także dobra, już wszystko się wyjaśniło i teraz wygląda to o wiele lepiej. No i mamy tak, proszę. Tutaj taką jakby można powiedzieć standardową część paletki BELL HYPOAllergenic, które są bardzo często zresztą, tak jak wiecie, w takich sekwencjach wypuszczane. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o cienie, paletka jest przepiękna. Według mnie, naprawdę, tak mi się podoba. I tutaj to jest tak jakby taka paletka, którą moim zdaniem stworzycie każdy makijaż, jaki możecie sobie wymarzyć. Czyli to jest wersja dzienna, wieczorowa. Tutaj mamy też dwa rozświetlacze, które spokojnie mogą służyć jako właśnie dodatkowe rozświetlenie w tej paletce. Jeżeli chcecie użyć właśnie ich do oczu, to myślę, że nie będzie problemu. I muszę Wam powiedzieć, że naprawdę, tak według mnie, to jest bardzo udana paletka. Kosztuje 64,99 i trochę mi szkoda, że nie ma tutaj lusterka, no bo to by było lepsze niż napis osiągam wszystko, o czym marzę. Jakby okej, spoko. No i tak, jeżeli chodzi tutaj o słoczyki tych produktów, no to zrobię Wam je szybko na dłoni. Jednak okazało się, że na dłoni mam za mało miejsca, także mamy tutaj słocze i muszę Wam powiedzieć, że kolorystycznie dla mnie bajka naprawdę bardzo uniwersalna, piękna, dobrze przemyślana paleta. Błyski są też niczego sobie, to nie są takie super drobinowe błyski, ale myślę, że będą ładnie wyglądały. Natomiast jeżeli chodzi o pigmentację, to jest taka średnia, jakbym miała powiedzieć, ale to wcale nie musi być nic złego. Zacznijmy w takim razie od tego odcienia 04 o nazwie Unique. Unique, that's what you are. Dobra, słuchajcie, biorę w takim razie... O nie, to nie miał być ten pędzel! Co ja zrobiłam? <laughs> Najgorzej! Mały problem przy pracy, ale już został zażegnany. I tak, oczywiście jako bazę mam mój ukochany korektor z Too Faced Born This Way. I zobaczmy sobie teraz, jak tutaj ten odcień będzie u mnie wyglądał. Słuchajcie, no tutaj już widać, że ten pigment nałożył się bardzo sympatycznie, jest bardzo intensywny. No i teraz zobaczymy, jak się jeszcze będzie tutaj rozkładał, ale na razie jestem zadowolona, jeżeli chodzi o intensywność tego cienia. Na razie wygląda to bardzo sympatycznie. Wezmę sobie w takim razie teraz ten odcień brązowy, który nazywa się z kolei To Your i tym Your Mine <laughs> będę wyblendowywać do góry.
Ten cień, tak żeby tu mi się stworzyła taka piękna chmurka. Zaraz zobaczymy, jak ze sobą będą współpracować te cienie, ale na pierwszy rzut oka już widzę, że bardzo ładnie się ze sobą łączą i oby tak zostało do końca. Nie no, słuchajcie, jest bardzo dobrze. Zobaczcie, robi się piękny chmureks. Teraz sięgam po ten taki piękny różowy odcień o nazwie 3 On i będę chciała go nałożyć tutaj na centralną część mojej powieki. Ale ładnie on wygląda w ogóle połączony z tym bordo. No, mega mi się podoba. Żyję dla tego połączenia, naprawdę. I one się ze sobą naprawdę ładnie łączą. Muszę tutaj przyznać, że pięknie się ze sobą blendują. I dosłownie minimalnie dotykam tylko mojej powieki. Pigment jest widoczny. I no dobra, ten makijaż zaczyna mi się podobać jeszcze bardziej. Wiecie, co jeszcze mi się podoba w tych cieniach? Że one jakby są takie lekko satynowe i wydaje mi się, że to będzie bardzo dobry wybór też dla osób, które mają powiekę trochę bardziej dojrzałą, bo słuchajcie, w ogóle nie widzę takiego obciążenia na powiece, wygląda to bardzo fajnie, także pod tym kątem super. I tutaj właśnie zastanawiałam się, czy użyć tego najjaśniejszego odcienia matowego, no ale jakby są jeszcze te błyski, no, które wydaje mi się, że muszę użyć, także może dobra, ten pójdzie u mnie na pewnie jako rozświetlacz, tak w takim razie wezmę ten jasny, który z kolei użyję w wewnętrznym kąciku jako no, taki element rozświetlenia. No i tutaj, słuchajcie, jest ta felka rzeczywiście, taka nawet bardzo ładna. Także tutaj troszeczkę jeszcze przeciągnę to rozświetlenie właśnie o, w stronę centralnej części mojego oka. I wydaje mi się, że pod tym kątem bardzo dobrze to wyjdzie. Dobra, chwilę zrobię to samo na drugim oku. I jeszcze wiecie co, kusi mnie, żeby wziąć tak jakby już wykończeniowo zupełnie ten najjaśniejszy cień i użyć go tak jakby, żeby jeszcze bardziej rozblendować tutaj właśnie granice tych cieni, których użyłam wcześniej. Na pewno też tutaj on fajnie będzie wyglądał, bo mi trochę wyprostuje to moje załamanie na oku, o którym Wam za każdym razem mówię. I o, dobra, teraz jeszcze tworzy się jeszcze lepsza chmurka. I teraz już, żeby użyć każdego cienia z paletki, wezmę ten taki najciemniejszy brązowy o nazwie 5, czekajcie, ślepa jestem, 5 Reality i dosłownie minimalną jego ilość nałożę tutaj przy samej linii rzęs, żeby troszeczkę jeszcze ten kącik minimalnie przyciemnić, ale tylko w tym miejscu. Nie chcę jakoś tutaj go używać tak jakby więcej, bo wiem, że zaraz będę nakładała kolejny produkt, którym jest liner, także tutaj nie chcę, żeby było aż tak ciemno, już liner jakby zrobi to za mnie, ale słuchajcie, klei się ładnie, przyciemnia mi ten kącik, czyli tak jakby robi to, co chciałam. Jeszcze, no wydaje mi się, że słuchajcie, naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Wygląda to bardzo dobrze. Przechodzę teraz do eyelinera, który ja mam w odcieniu 01 Blackest Night. I tak jak ja patrzyłam na stronie internetowej, to słuchajcie, mi się wydawało, że są dwa odcienie. I jeden z nich to jest odcień taki trochę zielonkawy, a drugi to jest czarny. Więc wzięłam ten czarny, a teraz na Instagramie wyczytałam, że ten drugi jest biały. Także trochę mam takiego, wiecie, Trochę jestem confused w tym momencie, ale zobaczymy. Znaczy ja wiem, że ja mam czarny, także ja nie wiem, jak ja zobaczę, ewentualnie na stronie Bell albo na jakichś innych recenzjach. I słuchajcie, jeżeli chodzi o ten produkt, no to on ma taką... Ten liner... Wydaje mi się, że nie będzie zbyt precyzyjny, bo ta szczoteczka jest taka dość, muszę Wam powiedzieć, gruba. Także dobra, ja wolę ją tak mocno tutaj chyba rozpisać, ten liner. No i dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale wydaje mi się, że tutaj tej precyzji to za dużo nie będzie. Dobra. Ja w ogóle jeszcze Wam nie powiedziałam, ile on kosztuje, nic Wam nie powiedziałam, bo już zaczęłam robić. Ale zaraz to nadrobię z kolei i tak, no na razie nie było problemu. Zobaczymy teraz, jak to będzie z tą kreseczką. No właśnie, tu się mogło zacząć schody, szczerze mówiąc. Dobra. Próbujemy. Słuchajcie, no łatwo nie jest, nie? To mi brakuje precyzji zdecydowanie. Teraz wezmę sobie jakiś chyba pędzelek, żeby to jeszcze wyciągnąć, ale dla mnie ten pędzelek niestety jest zbyt gruby i jakby nawet jak ja już wyjmę nadmiar produktu, zdejmę z tego pędzelka, to słuchajcie, ja widzę, że on tak jakby zakończony jest tak grubo jakby. Tutaj niemalże nie wiadomo, w którą stronę może być ten taki cienki, wiecie, cienka końcówka. Czekam, może aż on przystygnie. Dobra, słuchajcie, to mi się wydaje, że to jest jakby najwięcej, co ja mogę wycisnąć z tego linera, jeżeli chodzi o precyzję. Dobra, słuchajcie, zrobione kreski. I tak jak mówiłam, trochę mi tutaj niestety brakuje precyzji. Natomiast zobaczymy, jak jeszcze będzie z czasem to wyglądało. Ale wiecie co, przed tym jak użyję kolejny produkt, którym jest tusz do rzęs, zrobię sobie... A nie, poczekajcie, jeszcze mam rozświetlacze. Dobra, zrobię sobie makijaż twarzy, zobaczę, jak podkład połączy się z tymi wszystkimi produktami i wracam do Was z rozświetlaczem. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o feedback po nałożeniu produktów na twarz, no to muszę Wam powiedzieć, że tutaj miałam wrażenie, że troszeczkę w granicach tego olejku mi się mój róż inaczej rozkładał, ale ładnie się połączył w końcu jakby in the end, także nie jest źle. I teraz czas użyć tego rozświetlacza, o, tego dokładnie. Także biorę sobie jakiś zgrabny pędzelek, na który tutaj muszę zapolować w mojej całej kolekcji. Dobra, coś tu mam. Dobra, mam. Weźmiemy sobie taki i zobaczmy teraz, jak ten rozświetlacz będzie wyglądał na mojej skórze. Słuchajcie, ja wiem, że Bell jest dobre w rozświetlacze i bardzo często mi się podobają właśnie te produkty, które tutaj Bell wypluje. I muszę Wam powiedzieć, że tutaj będzie tak samo. Zobaczcie, jaki to jest piękny rozświetlacz, w ogóle jaki to jest piękny błysk, w ogóle nie suchy, taki mokry bym nawet powiedziała. Może mieć, czekajcie, chcę tylko zobaczyć, może mieć minimalnie jakąś podstawę kolorystyczną, czy nie?
Minimalną i moim zdaniem tak jakby wydaje mi się, że raczej nie będzie widać tej podstawy u większości cer. Nie wiem jak z tymi najjaśniejszymi, ale muszę powiedzieć, że ten blask wygląda po prostu przepięknie. W międzyczasie wykończyłam jeszcze makijaż dolnej powieki. Użyłam tylko tak naprawdę tego różowego odcienia i trochę tutaj w wewnętrzny kącik nałożyłam tego błysku. No i przechodzimy, moi drodzy, do linera. I tak, jeżeli chodzi, nie linera, tylko Boże, tuszu. A swoją drogą, czy ja Wam powiedziałam, ile kosztuje eyeliner? Chyba Wam w końcu nie powiedziałam, ile kosztuje. Dobra, także moi drodzy, już Wam oczywiście mówię. W międzyczasie googlowałam, jak sprać plamy z podkładu, ponieważ niestety skapnęło mi troszeczkę na moją koszulkę, no comment. I tak, jeżeli chodzi o ten liner, to kosztował 32,99. Natomiast jeżeli chodzi o tusz do rzęs, no to tutaj mamy, uwaga, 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 pewnie będzie na końcu, cenę 38,99. Już Wam mówię, jaki to ma być tusz, pogrubiająco podkręcający. W środku on ma taką silikonową szczoteczkę, z jednej strony prostą, a z drugiej strony taką trochę jak klepsydra. Oczywiście najpierw muszę jeszcze podkręcić moje rzęsy, żeby tutaj przygotować je do pracy. Tutaj akurat to jest krok, którego nie mogę pominąć, bo moje rzęsy są niestety króciutkie, prościutkie i ogólnie mogłyby być lepsze. Także dobra, po podkręceniu lecimy z tym tuszem i zobaczymy sobie, co on mi tutaj zrobi. I tak chcę też zobaczyć, która końcówka będzie do czego mi lepiej służyć. Także wyczesuję tak bardzo obficie. I wiecie co? Mam wrażenie, że nie nakłada się też jakoś nie wiadomo ile tego produktu na tę szczoteczkę. Także znoszę go jeszcze, jeszcze raz. I z tego co widzę, to na razie widzę, szczerze mówiąc, wyciągnięcie tych rzęs, a nie pogrubienie. Chociaż czekajcie, on ma być pogrubiająco wydłużający? Nie, pogrubiająco podkręcający. No dobra, ciekawe, bo na razie to ja widzę wydłużenie. Jedno oko pomalowane i wygląda to w następujący sposób. Wydaje mi się, że naprawdę nie jest źle. Widzę naprawdę wydłużenie, widzę pogrubienie, fajnie się rozdzielił między sobą. Jedyne co to wydaje mi się być trochę suchy, dlatego musiałam parę razy wracać do opakowania, żeby go trochę jeszcze tak jakby nabrać więcej, ale wydaje mi się, że efekt jest naprawdę ok. Przechodzimy zatem do produktów do ust i mamy tutaj eyeliner i błyszczyk. Jeżeli chodzi o liner, to były dostępne w dwóch odcieniach. Ja mam ten odcień, już Wam mówię, 01, gdzie to są te nazwy? Gracefully Pink, on jest taki bardziej właśnie nudziak wpadający w różowe tony. Natomiast jeszcze jest dostępny 02 Comely Beige, ale ja go nie mam u siebie. One kosztował mnie 29,99 i już Wam chcę pokazać. Okej. <gasps> Słuchajcie, się nie wsuwa z powrotem, nie żartuję. Tak wygląda ta konturówka. Okej, dobra, teraz udało mi się wcisnąć, ale chyba mam taki egzemplarz popsuty niestety, który Dobra, jestem w stanie wcisnąć go dłonią, ale jakby mogę ją wukręcić. O, dobra, czekajcie, chyba się naprawiło. Dobra, <laughs> naprawiło. Także zobaczmy sobie w takim razie, jak to wygląda na swatchu najpierw. Słuchajcie, no kolorek wydawał mi się bardzo ładny już online i wydaje mi się, że trafiłam przepięknie. To jest taki mój nudziak, właśnie różowawy, przepiękny. I tutaj były dostępne jeszcze trzy błyszczyki. Ja wzięłam sobie odcień 02, z tego co pamiętam. Czekajcie, jak on się nazywa? Pinky Promise, no bo właśnie chciałam, żeby on pasował mi do tej konturówki. I z kolei ten błyszczyk kosztował mnie 34,99. Był jeszcze taki 01 Dreamy Nude, bardziej wpadający właśnie w takie brązowe tony jak ta druga konturówka oraz taki dziwny właśnie Bestie, który miał trochę więcej takich fioletowych tonów w sobie i on z kolei kosztował mnie 36,99 i pachnie, ojejku, coś mi przypomina, oczywiście znowu nie wiem co. Ma w sobie w ogóle takie dużo takich drobin bardzo ładnych, powiem Wam zupełnie szczerze. Takich bardzo drobno zmielonych. No dobra, wydaje mi się, że to może być bardzo ładne kombo. Także przejdźmy do rzeczy. Pierwsze to zmywam ten balsam z ust, który, słuchajcie, trzyma się super, naprawdę. I cały czas mam go tak dużo, to nie są jakieś takie pozostałości, tylko tak jakby on naprawdę jest taki mocno wyczuwalny i przepięknie nawilża cały czas moje usta, także wydaje mi się, że akurat z tym balsamem bardzo się polubię. No ale dobra, przechodzimy w takim razie do konturówki. I tutaj tak naprawdę widzę, że to jest taka konturówka w stylu Bell, którą ja bardzo lubię, szczerze mówiąc. I one mają idealną konsystencję, bo one są jakby trwałe, mają tak jakby idealną, powiedziałam już to, grubość, tak jakby. Nie wiem, czy to ma sens, ale malują pięknie przy takim lekkim dotyku, nie są za miękkie, nie są za twarde, no są takie po prostu, o, punkcik i kolorek, słuchajcie, już widzę, że jest naprawdę boski. Dobra, słuchajcie, usta obrysowane, pięknie to wygląda, naprawdę mega mi się podoba. I przechodzimy teraz do tego boskiego błyszczyka, który no idealnie tu siądzie, słuchajcie, kolorystycznie. One są mega do siebie dobrane i błyszczyk jest bardzo komfortowy na ustach. Też ma trochę taką grubszą strukturę, ale nie ma tutaj żadnego klejenia się. Jest trochę taki jak taka maska na usta. Pięknie się błyszczy, widać te drobiny. Moim zdaniem na maksa, także bardzo mi się podoba póki co. Naprawdę bardzo. Dobra, słuchajcie, teraz pokażę Wam się jeszcze w innym świetle i przechodzimy do podsumowania. Tak wygląda ten makijaż w świetle dziennym i muszę Wam powiedzieć, że wygląda naprawdę bardzo ładnie. Zobaczcie, jeszcze ten rozświetlacz, jak się rzuca w ogóle w oczy. No zobaczcie, pięknie wygląda cera. Makijaż moim zdaniem też wygląda taki, jakby był taki mega gładziutki, jakby te cienie. Naprawdę muszę Wam powiedzieć, że zrobiły na mnie wrażenie. Ta powieka wygląda taką mega właśnie gładką i taką młodą. To się zainteresowałam. Usta też bomba, także naprawdę, naprawdę fajnie to wygląda. Podsumowanie jak zwykle przeprowadzę chronologicznie, a mianowicie od produktu Milky Cocktail i muszę Wam powiedzieć, że ta emulsja do twarzy, właśnie taka nawilżająca dodatkowo, jest naprawdę bardzo fajna. Tak jakby trochę rozświetliła moją skórę, pięknie ją nawilżyła, jakby to nawilżenie było takie naprawdę wyczuwalne, ale jakby czuję, że nie wpływa jakoś mocno na makijaż pod względem właśnie zmiany jakby tego, jak wygląda, tylko po prostu pięknie jakby Waszą skórę przygotowuje pod kolejne kroki pielęgnacyjne, także naprawdę bardzo przypadła mi do gustu. Idąc dalej, jeżeli chodzi o ten primer pod makijaż, dla mnie on był spoko. Podoba mi się to, że on jest lekko klejący, także wydaje mi się, że może fajnie na nim właśnie tak dłużej podkład być no, w takim stanie nienaruszonym. Jego kolor moim zdaniem jest taki dyskusyjny, ponieważ wydaje mi się, że może być jednak minimalnie widoczny na takich jaśniejszych cerach, natomiast u mnie się pięknie wtopił, dał się takie lekkie wrażenie takiego większego opalenia. Czy się wyrównał ten koloryt u mnie skóry? No moim zdaniem tak nie bardzo, nie widziałam tego jakoś nie wiadomo jak, aczkolwiek na skórze jest to bardzo przyjemny produkt i wydaje mi się, że może być taka właśnie fajna baza, taka dodatkowo jeszcze nawilżająca pod makijaż. Co do tego produktu Glow Oil, no muszę Wam powiedzieć, że ten olejek dla mnie to ja bym go zostawiła tylko w pielęgnacji, zarówno wieczornej, jak i może dziennej, jeżeli nie nakładacie na siebie makijażu, natomiast ja uważam, że tak jakby troszeczkę moim zdaniem gorzej się mój róż rozkładał na nim. Podkład o dziwo jakby dobrze z nim współpracował, natomiast tutaj moim zdaniem to jest trochę risky biznes i no ja nie będę go używała na pewno w makijażu na co dzień, natomiast jeżeli chodzi o takie dodatkowe właśnie jeszcze nawilżenie Waszej skóry, jeżeli Wasza skóra oczywiście lubi oleje, to możecie też o nim pomyśleć. Na ostatnim produktem pielęgnacyjnym jest maska do ust, która muszę Wam powiedzieć, że zrobiła chyba na mnie no największe wrażenie, jeżeli chodzi o te produkty pielęgnacyjne, ponieważ naprawdę jest mega nawilżająca, taka gęsta, ale taka przyjemnie gęsta na ustach. No czuję, że naprawdę będzie robiła robotę i zresztą ona po prostu nie ruszyła się z moich ust podczas całego tego makijażu, także naprawdę jest trwała i myślę, że to jest jeden z fajniejszych produktów właśnie jeżeli chodzi o tę kolekcję. Przechodząc do kolorówki, chciałabym podsumować paletę cieni oraz paletę rozświetlającą. Muszę Wam powiedzieć, że mi się z nią pracowało bardzo dobrze. Ja tu naprawdę nie mam żadnego ale. Po pierwsze, już Wam mówiłam, mi się bardzo kolorystycznie podoba jakby dobór tej palety. No moim zdaniem to jest wszystko naprawdę takich dziennych, wieczornych, nawet trochę takich bardziej z pazurem makijaży, naprawdę bardzo dobrze przemyślana paletka. Cienie pięknie masełkowe, cudownie się ze sobą łączące, blendujące, intensywne, ja naprawdę nie mam się do czego przyczepić. I tutaj, jeżeli chodzi o te dwa rozświetlacze, to sami możecie zobaczyć u mnie na policzkach, jak wygląda ten ciemniejszy, po prostu mega takie mokre rozświetlenie, takie bardzo intensywne, bardzo mi przypadł do gustu. Natomiast one też się świetnie sprawdzają, jeżeli chodzi o właśnie rozświetlenie i dodatkowy taki błysk na oczach, także to jest naprawdę taka kompleksowa, bardzo fajna paletka. Gdyby jeszcze miała tutaj lusterko, to byłaby idealna paletka wyjazdowa, natomiast go nie ma, ale samą tę paletkę oceniam bardzo, bardzo dobrze. Kolejnym produktem jest eyeliner, który tak, no teraz wygląda dobrze na moich oczach, natomiast niestety dla mnie jest trochę za mało precyzyjny, trochę ten pędzelek jest za gruby według mnie i możecie mieć problem z namalowaniem takiej bardzo cienkiej kreski. Moim zdaniem to jest praktycznie niewykonalne. U mnie to jest najcieniej jak się dało zrobione, także jeżeli lubicie taką no po prostu taką mieć tą kreskę niemalże jak brzytwa, która przycina papier i różne obiekty, no to tutaj wydaje mi się, że to może być ciężkie, żeby uzyskać to tym linerem. Natomiast słuchajcie, jest bardzo czarny, jest intensywny i pod tym względem wygląda spoko. Zobaczymy jeszcze, jak się utrzyma. Co do tuszu do rzęs, też muszę Wam powiedzieć, że zrobił na mnie spoko wrażenie. Moim zdaniem moje rzęsy wyglądają takie fajnie podkreślone, mogłyby być minimalnie jeszcze bardziej, kurczę, pogrubione, nie obraziłabym się, ale tak jakby na co dzień wydaje mi się, że to jest spoko efekt. Też ten tusz naprawdę fajnie je rozdzielił, także mamy tutaj lekkie pogrubienie, rozdzielenie, wydłużenie, tylko jakby jedyne to, czego mogę się przyczepić, to wydaje mi się, że trochę on jest gęsty ten tusz i po prostu parę razy musiałam wracać, tak jakby, żeby poprawiać jeszcze te rzęsy do tego opakowania, także nie wiem jak z wydajnością, ale moim zdaniem efekt jest naprawdę niezły. I ostatni już produkt, a mianowicie to Lip Combo, czyli konturówka do ust, rewelacyjna, odcień 01 dla mnie idealny, lekko różowy nudziak. Cudowna gęstość, nie za miękka, nie za gruba, no po prostu w punkcik, także bardzo mi się podoba. I ostatni produkt, a mianowicie ten właśnie błyszczyk, słuchajcie, no błyszczy się cudownie, ma piękny kolor, jest na ustach bardzo komfortowy, nie jest taki, wiecie, lepiący się, także jakby czego chcieć więcej. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, w tym momencie mamy godzinę, już Wam mówię, którą, jest godzina 14:20, rozpoczynamy test trwałości. Wydajcie znać w komentarzu, które z tych produktów Wam się najbardziej spodobały, a my widzimy się już niedługo.
Jest godzina 23:25 i powracam do Was z podsumowaniem, trochę jakby w innej odsłonie. I tak, muszę Wam powiedzieć, że zobaczcie, konturówka nadal gdzieś tam na moich ustach się utrzymała. No już po błyszczyku nie ma śladu, ale tyle godzin minęło, żebym się bardzo zdziwiła, gdyby jeszcze coś tam było. Jeżeli chodzi o kolejne rzeczy, no to tak. Co do tych baz i tych no, produktów tak jakby nakładanych na twarz, to wydaje mi się, że się wyświeciłam tak jak na siebie normalnie, czyli dość mocno. Jeżeli chodzi o mój makijaż oczu, no to tutaj słuchajcie. Mam wrażenie, że odbił mi się eyeliner na górnej powiece. To samo z tuszem. Mam wrażenie, że tak jakby jakieś takie małe pozostałości po tym tuszu tutaj jednak są, minimalne, ale coś tu się wydarzyło. Jeszcze liner widziałam, że mi się tutaj wytarł, zobaczcie, w samym kąciku, także też nie wygląda to najlepiej. No i jeżeli chodzi o cień, no to tutaj widzę, że trochę mi się wytarł, także no muszę Wam powiedzieć, że trochę tak, no wygląda, jakby przeszedł trochę ten makijaż, szczerze mówiąc. Co do tego, jak wyglądają moje policzki, zobaczcie, nadal jest piękny glow, także tutaj nie ma co na to narzekać, no ale uważam, że makijaż oczu mógłby się utrzymać troszeczkę lepiej. Dobra, moi drodzy, to by było na tyle, także mam nadzieję, że ten filmik przypadł Wam do gustu. Jeżeli tak, to zostawcie proszę kciuka do góry albo dajcie mi suba, będzie mi mega miło i mam nadzieję, że już niedługo widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki!